Siema, ziomki, ziomale, witam XaNTora na kanale w grze Match Masters i jest to taki poradniczek, bo chciałem wam pokazać, że są tu oczywiście darmowe monety do zdobycia za oglądanie reklam, nie? Ale jest limit. Nie wiem, ile tych monet tutaj jest do zdobycia w limicie, czy no, chyba dwieście, dwadzieścia reklam, bo zdobywa się po dziesięć monet na jednej reklamie. Tak? Mam w tej chwili dziewięćset pięćdziesiąt monetek i nie mogę oglądać reklam. I zauważyłem, że yy, na telefonie mam ten limit, a jak wejdę z BlueStacka, to już tego limitu nie mam. Ale co, jeśli mamy tylko jedno urządzenie? Wystarczy wyjść po prostu, wejść w ustawienia telefonu, w ustawienia aplikacji. U Was może to trochę inaczej wyglądać. Wyszukać oczywiście grę Match Masters. Szkoda, że nie mam tutaj wyszukiwarki, żeby lupką wpisać G H i muszę poszukać Match Masters. Jest. Wystarczy wejść w domyślna pamięć, wyczyścić dane. Tak, jeśli jesteśmy połączeni kontem Facebook w grze Match Masters, zalogujemy się na to samo konto. Ile miałem monet? dziewięćset pięćdziesiąt monet, nie? No. Ja już dzisiaj dwie serie reklam oglądałem i wystarczy po prostu z powrotem zalogować się na swoje konto e, Facebooka, które używamy sobie na telefonie. Logujemy się pięknie i od tego momentu możemy oglądać, e, nie wiem ile tych reklam, czy dwadzieścia, czy trzydzieści, ale serię reklam możemy obejrzeć. Tylko oczywiście standardowo e, trzeba wejść sobie w ustawienia. Ja na przykład muzykę sobie wyłączam. Nie chcę mieć muzyki w grze i jest. Mam dziewięćset pięćdziesiąt monet i jak widać free coins. Mogę oglądać reklamy pięknie. Wystarczy obejrzeć reklamy trzydzieści sekund albo czasami piętnaście sekund, w zależności. Zazwyczaj są trzydziestosekundowe reklamy. No i takim sposobem e, za darmo zdobywamy monetki. E, warto, na przykład oglądacie sobie film, serial na komputerze czy na telewizorze, to warto sobie po prostu e, i tak nic innego nie, nie robicie tutaj, kurczę, nawet to nie jest takie coś, że gracie, że jesteście bardzo pochłonięci grą. Po prostu oglądacie sobie i puszczacie sobie co trzydzieści sekund reklamkę i, i monetki wpadają, nie? No i fajnie. No i tak właśnie e, jeszcze pójdziemy do sklepu.
Tylko niech ta reklamka sobie tutaj minie pięknie. No już dwadzieścia monetek sobie pięknie zarobiłem. Mam dziewięćset siedemdziesiąt monet. No i e, łatwo zauważyć, że czterysta monet to jest osiem złotych w tej grze. Nie wiem, tak naprawdę to nie jestem wtajemniczony, ile tych reklam jest, ale prawdopodobnie dwieście monet do zdobycia, tak więc cztery zeta mamy za friko w tej grze, tak jakby, nie? I w-, odświeżając tą grę po prostu możemy, możemy to robić. Ja to tak właśnie mówię, w dziwny sposób, sposób odkryłem, że na telefonie już nie miałem tego free coins, a na e, BlueStacku wszedłem i free coins mam. Wchodzę z powrotem na telefon i nie mam free coins. O co chodzi? Tak więc to jest po prostu zapisywane na urządzeniu, a nie na serwerze gry. No i tyle oczywiście. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Tak więc jak się podobał, to zasubskrybuj, zostaw łapeczkę pod filmem i trzymajcie się. Pozdrawiam, pa pa, na razie, cześć. Tu, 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 tu.